Symulator publicznej łazienki. I się wytnie się. Mm. Publiczny symulator łazienki. Jezusie. Co to jest? Odsuń się, szatanie! Haha! I zniknąłem! Co ty robisz? Kolejny szat. Slender! Slender! Hi. O! Professional time waster. That stands... That stands for leave me alone. Oh my god. Hello? How are you? I am under the water. Please help me. Please. Please. Hello, how are you? I am the water. I am under the water. Please help me. Stop it! Get some help! Then give me help. Then give me help. Co, co, co? Zoom, is that any Among Us reference? Among Us reference? Turururu. Pancake head. I wanna leave. This game sucks. Wow. Wow. Eee, odsuń się. O Jezusie Chrystusie. Siadam na kibel. Siadaj, Fat! Fatty, siadaj! Otwórz kibel, teraz siadaj. Fatty, siadaj! Usiądź na kiblu! Zagram w Roblox. Press play Roblox. Okej, I'm done. Czy ty masz moją koszulkę, czy jakąś inną założoną? Gotaro. To nie jest moja koszulka. Have some paper. Co ty mi zrobiłeś? Fatty. Roblox hashtaguje Fatty. To jest kolejny dowód na to, że Roblox dyskryminuje fat ludzi. Takich jak ja. O, <laughs> wyszedł z gry. Wyszedł z gry. Coś ciekawego musi się zdarzyć. Już wiem. Wow. Ten typ podrobił sobie Valkyrię i Headlessa. Look at this! This is not Valkyrie. This is not Valkyria and this is not Headless. I literally got it. Uh, and uh, Jezu, zabiłem go, jestem zły! <laughs> Zabiłem go! Uciekam. Zamknięte. Wow, hej, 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 hej. Hot. Jesteś hot. Halo, on mnie przeskoczył. Nejomenti hot. Łach.
Napiszę U... J. B. C. J B C P. J B C P. I don't speak noodle. I don't speak noodle! Mrrr, dumb! Doom. Ha ha! You are... You are fat. Fat. You are fat. Ha ha! Ha ha! Fat! Ha ha! Fat! Ha ha! Fat! Lecimy na inny serwer.
He actually died in real life. No. No, he went offline. He actually died in real life. Somebody needs to check on him. Come on, Green Titan. Come on, I'm refreshing.
Okej. Nie wnikam, czemu Flamingo zagrał w tą grę. Dezynfekuj! Dezynfekuj! Ej, popatrz się na mnie. Ej, mówię do ciebie. Dezynfekuj! Właśnie, no! No! Dezynfekuj! Hmm. E, ty, bekonie! Bekonie! E! Popatrz się, kiedy do ciebie mówię! Ej, you! I hate you. Nie zasubskrybował. Dobra, to jest też jakiś inny serwer. Oj, bo... Co? What? O, pff. <laughs> O nie, nie, nie! Nie skapnęła, to nie ja byłem, ja tylko czytam gazetę. Próbowałaś mnie zabić, teraz nie żyjesz. Shit. Wypchnę, wypchnę ją. Co? Co? E? E? Ja tylko gazetę czytam. Nie! To jest coś ruskiego, to jest. <laughs> <laughs> Co jest? O, w ogóle mam tu chipsy. Chipsy mam tu. Uwaga, zjem chipsa, zjem chipsa. Zjem chipsa jeszcze raz. Może było słychać, może nie. <laughs> A, rzuciłem ją. Czekaj, wezmę jeszcze trochę chipsów. Dobra. Jem chipsa. Nie no, to było słychać. Eee! Jezusie. <laughs> Dobra, to było na koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że symulator publicznej łazienki wam się spodobał. Ja zjem na koniec chipsa. <laughs> No i super, dobra. Em, Do widzenia.